Witam was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Na samym wstępie damy sobie, bo zapomniałem o kukurydzy, że ja w ogóle mam, mam w domu kukurydzę. Takie trzy wam wystarczą. A, tam sobie jedzcie. A, muszę wody jeszcze przynieść, sianka do... Sianko to macie jeszcze na ziemi, widzę, bo dużo wyrzucacie, więc dziś sianko wam nie dam. To jest suche, więc sobie coś z tego jeszcze wybierzecie. Co innego jakby mokre było, no to już wiadomo, że nie. Nasz profesor tutaj ma sianko, ma wodę i ma też kukurydzę. Proszę cię bardzo. Masz. Co, nie chcesz? Już nie narzekaj, że takie niedobre. A bo co, bo twardy, tak? Ty byś chciał jakieś jabłko, nie? Kurde. Leniwy się zrobił przez tę zimę. Chyba trzeba go zmienić. Jeszcze nie zrobiłem, zobaczcie, tego zamykania. <laughs> A wystarczy wziąć tylko wkrętarkę i to dwie śrubki wykręcić. No ale no. Nie każdemu się chce, nie każdy ma czas. <laughs> O. Kurde, się więcej zmęczę przy otwieraniu niż przy wykręceniu tych dwóch śrubek. Proszę bardzo. O, trzeba by to wam posprzątać. Już wkrótce. A powiem wam, że ta pogoda jest taka nie najlepsza. Zobaczcie, śnieg z deszczem pada. Kurde. Już tak chyba trzeci dzień pada. Błoto jak nie wiem. Chociaż tam mają sucho, pod kurnikiem mają sucho. No nic się nie zrobi. Jeszcze nas tutaj na dach, na cały ten obszar nie... Żeby chociaż tutaj do tych słupków wziąć yy, dach taki przeciągnąć jak tu jest. O, kurde, ci nie dałem. Co to jest? A, to, to myszy tak po ten, pogryzły. No to nie, damy ci taką mniejszą. Tą ci tam masz. Ta maruje mocno. Przekopuję tak ściółkę. Już tak od dwóch, trzech dni. Taką mocną rójkę ma żałobu. Chciałaby bolca. Hehe. Tym co damy takie dwie kolby i miniatur damy najmniejszą. Proszę was bardzo. Się bardzo dobrze tutaj sprawdzają. Sami. Bez mamuśki.
Nie ma żadnych komplikacji ani nic. Ja sobie muszę kupić jakieś kalosze, bo kurde, w takich butach chodzić to tutaj jest strach. Kurde. Się przewalę albo... Coś się przewalę, bo się w kalosze też mogę przewalić, ale... Kurde, jak mi się noga gdzieś zapadnie w jakąś dziurę, to nie jest źle jeszcze, no ale tak z czasem, z czasem się to błoto będzie nam powiększać, co nie? No. O, worek jeszcze pójdzie na jakiś odzysk. Dla królików to się jeszcze nim przyniesie jakieś ziemniaki albo coś, nie? Może marchewę znowu podwędzę. <laughs> Jakieś jabłka? Nikt, nikt się nie skapnie w domu. Nie? Dobra, to jeszcze dwa miesiące. Ty też musisz poczekać. Minimum ty masz dwa miesiące. Ty tak dwa miesiące już do tego polecisz. Jak będzie ten ładny. Zobaczymy, czy się tutaj tam wyrobi. No, kurki siedzą pod kurnikiem, bo deszczyk pada. Ja im może wyciągnę trochę paszy, bo mają paszę. Paszę, mieszankę zbożową mają w kurniku, bo nie wyciągałem dzisiaj. Bo chciałem, żeby zjadły tutaj w tym okręgu. Macie, proszę bardzo was. W ogóle muszę znowu ściółkę całą przewrócić. Dobra, jest jedno jajko. No, tak kochinki. Sobie dzisiaj tą ściółkę wam tutaj przewrócę. Trochę wam słom, słomki świeżej dorzucę jeszcze i będzie git. Yy, a powiem wam, że kaczuchy pojechały już wczoraj do nowego domu. Zobaczcie, kaczuch nie ma już drugich. Tylko jedna parka jest. Sobie chodzą. O. No i git, nie? Jest git. Już poszły tam, gdzie miały pójść. Czyli do Kamila. Yy, nie wiem, kiedy ten gościu wrzuci odcinek, więc nie, więc nie, nie wysyłam was tam do niego dla obejrzenia mojej yy, paczki, jak wysyłałem te zwierzęta. Jak wrzuci odcinek, wtedy was tam wyślę. Dam wam linka. A w dzisiejszym odcinku chciałem was zaprosić na kanał yy, mojego widza. Link macie w opisie oczywiście, jest to kanał yy, Bartu, Bartosza. On ma króliki tam rasowe, więc macie link w opisie, możecie sobie wbić i zawsze w wolnej chwili coś obejrzeć, zasubskrybować, dać łapkę w górę. Na pewno się mu zrobi miło. A jak już jesteśmy koło tej budki, no to mam w planach tą budkę przestawić tam po tamtą klatkę. Yy, I wszystko będzie w tym rejonie na razie.
I tutaj sobie tą taką budkę ja sobie przeniósł tam. To bym tak myślę sobie, tu mam taką siatkę z grubym oczkiem, tak jak tutaj jest. Ta powlekana, jak to, jak to się tam zwie. Co? Błoto wciągasz? Kurde. No, no nieładnie, nieładnie tak. E, tu bym tak postawił tą budkę. Tu mam taką siatkę. Ona była tutaj na tym... E, czekajcie. Ta siatka gdzie ona była? Kurde. Aha, ona była tutaj, gdzie jest ta bramka, ta czarna. No. I ta siatka jest tam i siatka by mi tutaj starczyła na takie tutaj to obicie. No ale nie wiem, czy to się sprawdzi, no bo wiecie, jakbym sobie tak yy, zrobił, no to jakby przyszedł jakiś lis, no to on by się podkopał normalnie yy, pod tym. Yy, więc nie wiem, mam zamiar robić, yy, się to może schowam, bo zmoknę cały. Mam zamiar robić yy, w budce zamykanie, tak jak mam tutaj w kurniku, wam pokażę, się poświęcę dla was. O, takie jak tutaj jest. Takie mam zamiar właśnie zrobić, o nie zamknę, bo jest to. W budce mam zawiaski kupione, mam kupione, kupione zamykanie i tak to sobie planuję zrobić już w tym roku, w tym roku, no muszę zrobić, bo już jest dwudziesty pierwszy rok przecież, no. I ten, i chciałem jeszcze zrobić taką, taką dziurkę gdzieś przewiercić na jakiś łańcuszek, żebym zamykał sobie dach na jakiś łańcuszek. Tutaj wiadomo, na przykład, nie wiem, przyjdzie lis albo się, się, się lekko podnosi, więc on to mógłby zawsze podnieść. A broń Boże, jakiś, przyszedł jakiś człowiek i na przykład by chciał te kaczki wziąć, no to yy, będzie zawsze zamknięte. Albo jakoś tu może wykombinujemy z boku gdzieś yy, jakiś uchwycik, dziurka i łańcuszek i kłódka. I tu będzie takie małe zamykanie na dwa zawiaski. Yy, no, dwa zawiaski zrobimy takie na bok, może w tą stronę zrobimy, no, w tą stronę. Bo tu mi chyba, nie, tu mi wejdzie zawias ten, yy, zasuwka. Ale w tą będzie ładnie wyglądało, mi się wydaje. No. Yy, mam jeszcze w planach zrobić takich budek z trzy. Nie, dwie, żeby mieć, żeby mieć razem trzy budki. I chciałbym sobie takie postawić, wiecie co, tak na przykład tak przy płocie. I tak sobie każdą budkę, na przykład tak sobie, yy, budka ma tu chyba czterdzieści pięć. No to na przykład tak na metru, tak yy, do tego momentu sobie siatką oddzielić i żeby każdy miał, każda kaczka, żeby miała taki mały wybieg swój, yy, dopóki na przykład nie przyjdę i nie, nie, i nie wypuszczę ich. No, bo wiecie, no jak czasami gdzieś się wyjedzie, no to yy, Żeby sobie chodziłem na przykład w takim małym chociażby biegu, żeby mogły wyjść na świeże powietrze. Bo tak jak są zamknięte w budce, to mają ciemno. A wiecie jak to jest, po ciemku siedzieć. No. A na oczku bym sobie wiadomo zawsze wszystkie parki wypuszczał. Niech sobie pływają. No. Tej, ta kaczka jeszcze w budce nie śpi, ona śpi na razie w tym miejscu z kaczorkiem. W klatce, bo tu jeszcze mają jedzenie. A mówię, niech to wszystko przecież co mają, niech wyjedzą. Już pewnie jutro pójdą do budki. I jutro muszę już zrobić to zamykanie, żeby w tej budce siedziały. No. Więc trzeba coś jutro właśnie kminić. O, kapuchę jedzą, no ładnie, ładnie jedzcie sobie. Chyba że chcecie sobie wejść do tego, do budki swojej. Ale nie, chyba nie. O, kurde, zaczyna śnieg padać. Kurde, idzie zima. Cholera. Nie przeżyjemy tego. Dobra, moi drodzy, ja już sobie jadę od pana, gdzie kupiłem sobie jajka e, przepiórek e, chińskich, czerwonych, jakichś tam miksów, broilerów. Mam tutaj cztery paczki, razem jest e, po trzydzieści dwa, czyli razem jest, e, nie, e, trzydzieści sześć, czyli jest po siedemdziesiąt dwa jajka. E, będziemy nastawiali sobie inkubator już jutro, e, ponieważ, <clears throat> przepraszam was, e, ponieważ jajka muszą o, e, się tak do temperatury pokojowej e, przystosować i muszą trochę też swoje odleżeć. Zobaczcie, też warunki najlepsze nie są. Jadę na światłach długich, mgielnych, przednich, tylnych. Na takie drodze, wiecie. Ja też mogę mgielne wyłączyć, bo tutaj żadne auto nie jeździ. Ale na długich sobie pojadę, bo jak krótkie, to praktycznie, zobaczcie, gówno widzę, co jest dalej. A sobie zawsze wolę widzieć, wiecie, być trochę y, ubezpieczony, więc dalej widzieć. Y, dlaczego mam nie skorzystać z takiej opcji, jak jest w samochodzie. Y, no. Mam tutaj jajeczka. Nie będę wam pokazywał, jak tego, jak sobie je do inkubatora wkładam. No bo to chyba jest yy, nieistotne akurat. A i tak i tak się ode mnie za dużo nie dowiecie, bo ja jestem początkującym hodowcą przepiórek i dopiero będę teraz nastawiał przepiórki drugi raz i jeszcze mogę popełnić kilka błędów, więc nie będę wam pokazywał, jak ja to robię, no bo jeszcze coś źle zrobię, jakiś nowy hodowca się tutaj do mnie właśnie pod, do mnie podpatrzy, do mnie przystosowuje i będzie robił tak jak ja, a nie chcę was w błąd wprowadzać, więc tego lęgu wam jeszcze nie pokażę. Następny dopiero wam lęk pokażę w marcu, jak będę sobie lęk kury zwykłe. Jak wiecie, mówiłem wam, że będę sobie lęk maransy, lęk bary, wajandotę, takie pierdołki kolorowe. Więc yy, wtedy wam na pewno pokażę, Jak sobie nastawiam inkubator i jak ten cały proces yy, prześwietlenia jajek i tego wszystkiego przebiega. A ja sobie sprzedałem już yy, dziesięć, yy, nie dziesięć, trzynaście przepiórek. Dzisiaj pojechało do nowego właściciela, więc fajnie, że się sprzedają. Jakby ktoś chciał, no to mam jeszcze kilka standardów. Jak będę w domu, to wam oczywiście je pokażę. No i co? Zobaczymy, czy coś będzie z tego, yy, z tych jajek. Myślę, że będzie. Pan jest bardzo yy, miły, yy, mądrze mówił, <clears throat> więc chyba zna się na rzeczy. Więc także dobra, czysto. O, już sobie wjeżdżamy na taką drogę utwardzoną bardziej. O. Więc zna się na rzeczy. I my i zaufałem mu, no i mówi, że będzie około na pewno sześćdziesiąt procent z tego wylęgnie. Nawet jak będzie czterdzieści jajek, no to będzie idealnie. Mi tyle wystarczy w zupełności. Dobra, ja się z wami żegnam, bo już wiecie, już warunki nie są najlepsze. Yy, a też nie chcę ryzykować, trzymając telefon w jednej ręce, a wiecie, coś mi wyskoczy albo coś. I czas reakcji zawsze opóźniony, więc widzimy się już, jak będę w domu yy, i pokażę wam te przepiórki. No i jesteśmy już, yy, widzimy się już w drugim dniu. Mianowicie mamy tutaj przepiórki, o którym wam mówiłem, że są na sprzedaż. Yy, nie są na sprzedaż, no ale jakby ktoś już chciałby naprawdę jakąś przepiórkę, no to yy, takiego standarda mogę sprzedać. Mam ich ogólnie, tak to wygląda. Wam pokażę koło lampki, może lepiej. O, to mi wylecisz. Tu chyba widać najlepiej. O, ten, ten i ten. To takie standardy. Ich tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam sześć takich standardów. Na pewno będzie w tym jakiś kogucik z jeden, dwa. Więc jakby ktoś chciał, no to y, mogę sprzedać. Do ceny się to wszystko dogadamy. Y, a o, będzie lepiej widać. A co do wysyłki, no to wysyłka jest yy, w kosztach trzydziestu ośmiu do czterdziestu złotych. czterdzieści złotych jest za pobraniem, trzydzieści osiem złotych jest yy, jak wyślecie pieniążki na konto. I to byłaby właśnie najkorzystniejsza yy, dla mnie wersja, ta wpłata na konto, ponieważ będę wtedy pewny, żeby to odbierzecie.
No i mogę właśnie wysłać. Wysłałem trzynaście sztuk do, z tymi kaczkami razem. W kartonie były oddzielone. I mam nadzieję, że dojadą. Dzisiaj powinny już u niego być. No. I zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówię, do ceny się dogadamy. Chyba że ktoś miałby blisko, no to też może sam przyjechać. Jak ktoś ma jakieś pytanka co do tych przepiórek, no to zapraszam Was na Messengera. Macie link w opisie podany na Facebooka, na moją grupę na Facebooka, do której też Was zapraszam. No, tych, tych takich czekoladowych szek, no to na przykład tej nie sprzedaję. Takiego Teksasa też nie sprzedaję. Mandżurski też nie sprzedaję. Na razie oczywiście, bo jak wiecie, mam w inkubatorze już wsadzone jajeczka. Mam w inkubatorze już wsadzone jajeczka od przepiórek czerwonych i szek czerwonych. Yy, typowych broilerów, takich dużych. Yy, sam je widziałem. I od jakichś tam zwykłych kolorowych przepiórek różnych barw, takich miksów barwnych. No. U mnie one jedzą te dostał trochę pszenicy, a tak to yy, na razie cały czas na paszy. Wiadomo, rosną, one mają już pięć tygodni i jeden dzień. Dzisiaj, dzisiaj jest wtorek, więc, yy, więc także no. Tak to się prezentuje. Jest tu ich trzynaście sztuk, ale mam tylko sześć z tych standardów na sprzedaż. No jak ktoś chce, no to niech pisze. Yy, na pewno będzie jakiś kogucik z tych sześciu. Jak nie będzie, no to najwyżej dorzucę z jakiegoś takiego, yy, takiego na przykład mandżurskiego. To nie jest kogucik na pewno. Tak mi wygląda. Trzeba by pod ogon zobaczyć. No. Więc chętnych zapraszam. Będę miał też przepiórki. Myślę, że czekajcie. Mamy styczeń, na lutego mi się wyklują. No to tak na marca będę miał takie czterotygodniowe, pięciotygodniowe, takie jak te właśnie przepiórki, więc też będę mógł je wysłać komuś, ktoś będzie chętny, bo one są tylko, one są bardziej właśnie na sprzedaż, bo dla siebie tylko lęgny czerwone, a dlatego, że mam miejsce w inkubatorze, no to dorzuciłem też trochę więcej tych jajek, żeby się miejsce nie zmarnowało. A na pewno ktoś się chętny na przepiórki znajdzie, czerwone i na przykład jakieś kolorowe. Tam też pan właśnie miał w tych miksach barwnych mandżurskie, czerwone, jakieś tam, wiecie, kolory różne, jakiś tam miks, na przykład mandżurski ze standardem, coś w tym stylu. No.
Mi się bardzo podobają te szeki. Szek to ogólnie to jest tak zwany, jak się na przykład mówi u królików srokacz, no to u przepiórki szek, no to jest to właśnie białe, czyli tak zwany srokacz przepiórka, no. No tu jest akurat szek czekoladowy. O, tak właśnie wygląda czekoladowy szek. Jeszcze będę chciał na pewno nastawić jakieś przepiórki w kwietniu, może w lipcu, w sierpniu, zobaczymy, czy się uda, jakiejś innej barwy. I trzeba by też jakieś klatki zacząć budować, żeby nie były miksy, tylko żeby sobie je oddzielić na barwy, bo może ktoś będzie chciał. No, to nie jest kogucik ten tutaj. Już widać tego, tam co uciekł. To jest kogucik na pewno. Więc jakby ze standardu nie było żadnego koguta, no to wam y, dorzucę jakiegoś tutaj z tego, na przykład tego mandżurskiego. Ale kogucik będzie na pewno, bo tak mi się wydaje, jak sprawdzałem ostatnio, to było trochę tych y, kogutów z tych standardów. Y, a z, ogólnie miałem dwadzieścia sześć przepiórek, y, aktualnie mam trzynaście sztuk. Y, to miałem siedem albo osiem kogutów. Teraz wam dokładnie nie powiem, ile tego było. No. Ja tutaj im otwieram y, tak na pół dnia okno, y, żeby się tak delikatnie hartowały. Y, nie daję ich na dwór, no jak, jak wiecie, y, pada u mnie deszcz ze śniegiem jeszcze, y, więc nie chcę, żeby zmokły. A tak do garażu je dawać cały czas, no to tak nie chciałoby mi się, bo muszę wszystko odłączać, tutaj przenosić je. To są dwie osoby, żeby klatkę przenieść. No. No i co, w tym odcinku byłoby to tyle. Możecie wbić do y, Bartka na kanał, macie link w opisie, y, do którego zapraszam. No i trzymajcie się, do następnego i cześć.